Cześć! Z tej strony Mati. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie dwie lub trzy gry, wielką grę i to będzie tyle na ten odcinek. Jeszcze otworzymy skrzyneczkę w kar- moim karnecie zadymiarskim. No to lecę. Na pierwszą grę wybiorę sobie Penny. Wezmę ją z tym Star Powerem, bo będzie ciężej dla, dla graczy. Fajnie, gdybym był bossem, jednak nie jestem. Ale to i tak, jak nie będę, no to, to i tak to jest dobre. Ja, ja na tym trybie tak dawno nie grałem. W ogóle mamy dwóch chromatyków, Gale'a i Surge'a. On ma praktycznie każdego na hita. I my raczej to przegramy, ale nie jestem pewien. No, trzeba go jakoś dojechać. Nie wiem, czy się uda. Jak go mocniej będziemy tłuc, to znaczy, że się uda. Może się udać, a może się nie udać. Chyba się powinno udać, ale raczej wątpię w to. Schodzi mu H P. To moje działko jednak dobrze atakuje, bo to mu cały czas praktycznie schodzi H P. Jeszcze użyję gadżecika. Ach, ciężko będzie. Nie, uda się, uda się. Udało się. Na dziewięć sekund. Ale się udało. Ja miałem dziesiątą moc i D T Ja Ja C O P I O jeden.
Wygraliśmy. Wygraj jedną grę. Pierwsza misja zaliczona. Próbuję jeszcze raz Penny. No i znowu mi się nie trafiło. Z Amber będzie ciężko. No z Amber tego nie wygramy raczej. Bo Amber y, ma taki atak, że ona nie ma jednego ataku, tylko ona atakuje praktycznie przez dziesięć sekund cały czas. No nie ma szans wygrać. Min minęło, jest, minęło czterdzieści pięć sekund, a ona nie straciła... Ona ledwo co straciła dwadzieścia pięć procent życia. Nawet nie straciła. O, teraz właśnie straciła dwadzieścia pięć procent. Ciężko będzie wygrać. I to jest praktycznie niemożliwe do wygrania. No nie, tego nie, nie wygra się. Niestety tego nie wygramy. Tego niestety nie wygraliśmy. Amber został trzydzieści pięć procent życia. No niestety się nie udało teraz. Ja może spróbuję. Ja spróbuję być Jessie.
Tylko szukam jej. Tu mam. To ja biorę Jessie z tym, z, z tym Star Power, z tym gadżetem i z... No mam jeden Star Power. No to lecimy. Fajnie by było, gdybym był. Jest, w końcu jestem. O to chodziło. Myślę, że, że Jessie przeżyje na luziku. Stawiamy działeczko. Ale że trzech naraz załatwiłem, też nieźle. Jeszcze minuta, oni mi nie zadali. Całe, połowa H P mi nie zeszła. Rzucam działko. Teraz jeszcze mi się naładuje ulcik i powinno być z nimi koniec. Ale ten mój Star Power daje strasznie dużo przy tym działku, że to działko się odbija. No już mnie nie zabiją. Ja się im nawet daję, już nie atakuję. Jeszcze sobie zużyję gadżecika. No i się tak wygrywa. No i jeszcze im się dam, żeby mnie zaatakowali. No atakuj mnie. Udało mi się na szczęście wygrać. Było troszeczkę łatwo. Odbiorę jeszcze tylko to, co mam w sklepie. Oj. Ojej, jakiego ja miałem laga. A właściwie Nie. Te skrzynki jak dobiję do Megaboxa, otwiorę albo w następnym odcinku, albo za dwa odcinki. To ja Was żegnam i pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji. Pięć łapek w górę, następny odcinek i zostawiajcie subskrypcję. Ja Wam dziękuję, że dotrwaliście do końca i widzimy się już za niedługo.